Jeszcze jest ok tutaj. Wiesz, ale za chwilę może być już...
Patrz, patrz jak wybija woda, zobacz.
No. Teraz powinniśmy być w domu, już chyba dojedziemy. Tutaj przejedziemy, to zaraz będziemy na autostradzie. Środkiem jedź bardziej. Już mi nalało do środka.
Trudno, nogi w górę.
<laughs> Ja pierdolę.
O, nie chciałbym wypychać auta.
<laughs> Amfibia, kurwa.
Tam trzeba było nagrać, kurwa, by tamtego co wodzie stał.
Dobra, jedź już, chuj. Rura! <laughs> Uciekaj!
O dół.
Ciekawe, co będzie kurwa na wieczór.
Nie przestraszy się.
Samochodów trochę będzie do sprzedaży teraz. <laughs> Zalanych. Robię zdjęcie.